Ja, Jan, ujrzałem oto drzwi otwarte w niebie, a głos ów pierwszy, jaki usłyszałem, jak gdyby trąby rozmawiającej ze mną, powiedział: Wstąp tutaj, a to ci ukażę, co potem musi się stać. Doznałem natychmiast zachwycenia. A oto w niebie stał tron, a na tronie ktoś zasiadał. A zasiadający był podobny z wyglądu do jaspisu i do krwawnika, a tęcza dookoła tronu, podobna z wyglądu do szmaragdu. Dookoła tronu 24 trony, a na tronach 24 siedzących starców, odzianych w białe szaty, a na ich głowach złote wieńce. A z tronu wychodzą błyskawice i głosy i gromy, i płonie przed tronem 7 lamp ognistych, które są 7 duchami Boga. Przed tronem niby szklane morze podobne do kryształu, a pośrodku tronu i dookoła tronu 4 istoty żyjące, pełne oczu z przodu i z tyłu. Pierwsza istota żyjąca podobna do lwa, druga istota żyjąca podobna do cielca, trzecia istota żyjąca mająca twarz jak gdyby ludzką i czwarta istota żyjąca podobna do orła w locie. 4 istoty żyjące, a każda z nich ma po 6 skrzydeł. Dookoła i wewnątrz są pełne oczu i bez wytchnienia mówią dniem i nocą. Święty, święty, święty Pan Bóg Wszechmogący, który był, który jest i który przychodzi. A ilekroć istoty żyjące oddają chwałę i cześć i dziękczynienie zasiadającemu na tronie, żyjącemu na wieki wieków, upada 24 starców przed zasiadającym na tronie i oddają pokłon żyjącemu na wieki wieków. I rzucają przed tron wieńce swe, mówiąc: Godzien jesteś, Panie i Boże nasz, odebrać chwałę i cześć i moc, bo Ty stworzyłeś wszystko, a z Twej woli istniało to i zostało stworzone. Jan wstępuje wyżej, aby zobaczyć Boga zasiadającego na tronie. I 4 istoty, które tam są obecne, wyglądające na lwa, cielca, człowieka i orła w locie, to zapowiedź 4 Ewangelii. To one właśnie nieustannie oddają cześć Bogu, mówiąc: Święty, święty, święty Pan Bóg Wszechmogący. To one głoszą Jego chwałę. To one, będące pełne oczu, potrafią rozejrzeć się i przeniknąć serce każdego człowieka. Zwróćmy uwagę na tych 24 starców na tronach, którzy jakby w odpowiedzi na chwałę Bożą, którą głosi 4 ewangelistów, Uznają chwałę Boga. Są oni bardzo wywyższeni, są w bardzo dostojnym miejscu, ale rzucają swoją chwałę przed Bogiem w całkowitej pokorze, uznając, że ich wyniesienie jest z łaski Boga. Według tego obrazu podejdźmy do czytania Ewangelii właśnie w taki sposób, abyśmy czytając Ewangelię widzieli, że przegląda ona całkowicie tymi niezliczoną ilością oczu nasze życie i głosi świętość Boga. I dołączmy do tych starców, abyśmy uznali, że chwała Boża przenika wszystko, także nas. I Bóg prowadzi nas, abyśmy byli pełni Jego i w ten sposób weszli do chwały w niebie. Tobie, Panie, niech będzie chwała, cześć i potęga na wieki wieków. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.